Pim, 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 pim. Jesteśmy nazad u wulkana. Ma do nas nowe wyzwanie. Mam nadzieję, że ostatnie. Co zazdrosny biegacz.
Co, Crane? Wciąż myślisz, że jesteś najlepszym biegaczem w wieży?
Ja.
Cóż. Udowodnij to. Ale musisz być szybszy niż poprzednim razem.
Szybszy? Bez kotwiczki? Dawaj mapę.
Masz urojenia, jeśli sądzisz, że możesz mnie pokonać.
Może być problem, może być problem, będzie problem. A, udało się, jasna kapa. W ostatniej sekundzie.
Udało ci się. O czubek nosa, moim zdaniem. Lepiej bądź gotów następnym razem, Crane.
Ja, już to godałeś kiedyś. Jeszcze raz. Rany boskie, dobra, to do następnego razu. Pa.